Monika Richardson o powrocie Anny Popek do Pytania na śniadanie. Używają jej, jak chcą. To nie koniec złośliwości. Monika Richardson nie kibicuje dawnej koleżance z TVP Annie Popek. Powiedziała o tym wprost. Monika Richardson przed laty była jedną z najpopularniejszych prezenterek TVP. Prowadziła program Europa da się lubić, a później w parze z Michałem Olszańskim Pytanie na śniadanie. W 2019 roku, niedługo po absurdalnym wywiadzie, który przeprowadzili z Jarosławem Kaczyńskim, ze śniadaniówki został zwolniony Olszański. Później pożegnano się z Richardson. Teraz do Pytania na śniadanie po 7 latach przerwy powróciła Anna Popek. Richardson wyraziła swoją opinię na ten temat. Nie gryzła się przy tym w język. Monika Richardson cieplutko o Annie Popek. Nie kibicuje Annie. Monika Richardson słynie z tego, że mówi to, co myśli. Przez długi czas głośno było o niej w kontekście kolejnych szpil, które wbijała Zbigniewowi Zamachowskiemu. Z podobnymi emocjami mówiła też wielokrotnie o TVP i ówczesnym prezesie stacji, Jacku Kurskim. Teraz w rozmowie z portalem Jastrząb Post została zapytana o swoją dawną. Przyznała przy tym, że ma świadomość tego, że Popek wracając na Woronicza, robi to, co kocha. Jarosław Jakimowicz o powrocie Popek do Pytania na śniadanie. O powrocie Popek do Pytania na śniadanie w rozmowie z nami opowiedział też Jarosław Jakimowicz, który wcześniej współpracował z prezenterką w programie W Kontrze. Twierdził, że zmiana w życiu Popek wpłynie także na niego. Wiem, że pojawią się komentarze, że kolejna kobieta nie wytrzymała z Jakimowiczem i że muszę być straszny.